Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek gry 7 Days to Die właśnie się zaczyna i dzisiaj, moi drodzy, mamy dzień siódmy. Tak, dzień siódmy w 7 Daysie w Alfie 12.5. Zobaczymy, czego się tutaj możemy spodziewać. Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co tutaj <laughs> będzie się działo. Jestem w miarę, tak można powiedzieć, obudowany, ale zobaczymy. Dobra, moi drodzy, zaczynamy, ale zanim krótkie, krótkie przypomnienie. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę, napisać komentarz oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco. Zaczynamy. Okej, dobra, czyli tak. Tutaj mamy taką, można powiedzieć, wstępną linię obrony. Nie wiem, jak to się sprawdzi. To ten system działał w nowych alfach, chciałem powiedzieć, w starych alfach. No, <clears throat> zombiaki nie są zbytnio inteligentne w tej alfie. One mogą iść wszędzie, dosłownie wszędzie. No, zobaczymy. Dobra, ja jestem tutaj gotowy na hordę, ale my dzisiaj po raz kolejny idziemy na miasto zobaczyć, czy uda mi się zdobyć jakieś kolejne recepty. Niestety oberwałem, kurczę. Właśnie w poprzednim odcinku spadło na mnie trochę drewna i zabrało mi trochę życia. Mam nadzieję, że mi się to zregeneruje. Widzę, że tutaj postać w miarę... To chyba oznacza właśnie, że healing. Tak, mam wystarczającą ilość jedzenia, aby się delikatnie leczyć. Zobaczymy. Dobra. Chodźmy tutaj do naszego Nemezis, jakim jest miasto. Muszę znaleźć koniecznie te kolejne recepty na, powiedzmy, shotguna albo coś. Znaleźliśmy też ostatnio część do Augera. Bardzo ciekawa rzecz. Szkoda tylko, że nie ma możliwości zbytnio przetapiania benzyny. Nawet nie pamiętam, jak się benzynę przetapiało. Teraz tak, czy ja tutaj byłem? Sądząc po tym ukształtowaniu, to wydaje mi się, że tutaj byłem. Tak. O! Siemano! No, sporo miałeś tego tłuszczu. Grubasku. Dobra, teraz pytanie, czy ja te tutaj chałupy przejrzałem. Wygląda na to, że chyba przejrzałem. Pytanie, czy wszystko? Wszystko. I tutaj chyba mnie przeraziła ilość zombiaków, bo ona w pewnym momencie trochę przerosła moje oczekiwania. No nic, dobra, trzeba cisnąć.
Kurde mać, no. Weź go traf. Żebyś ty jeszcze coś miał, to jeszcze rozumiem. Nie mam kratek w ogóle. Mam nadzieję, że mam gdzieś tutaj... O, mam aż 3 kratki. No nie za bardzo mnie to raczy. Wolałbym mieć ich zdecydowanie więcej, ale chyba mam drewno. Jeśli nie zrzuciłem drewna... Nie, niestety zrzuciłem drewno. No i muszę się pozbyć tych zombiaków, bo one mi tutaj niestety będą trochę psuć krew. A jak jest ich za dużo, to jest niebezpiecznie. Całe szczęście, że zombiaki schodzą na strzała dzięki tej mojej pałce z kolcami. 4 dukaty znalazłem. Nice. Oho, dobra. Wyczuwam kłopoty. A wiecie, jak ostatnio się skończyły takie potyczki z zombiakami? Jasny gwint. Czy wy, kurde, nigdy nie odpuścicie? Zawsze musicie, kurde, tu łazić, cholery jedne. Kurde, kolejny armor. Kurde, nawet nie wiem skąd szły. Muszę uważać na plecy, kurde. Nie chciałbym dostać pleców. O, na poważnie. Dobra, to jest taki początek przed hordą, tak? Skubańcy, no. To nie jest bezpieczne. Ja sobie to zeskrapuję. No spróbujemy ich jakoś tak, wiecie, delikatnie kończyć, ale no to nie ma sensu. Kurde, dobra, lecimy dalej. Bo to naprawdę nie ma sensu. Sprawdźmy tam kartonowe pudło, nie ma nic, lecimy dalej. Chodźmy może tu, może o nas zapomną. Ja sobie przejrzę inne rzeczy. O, na przykład tutaj. Tylko muszę uważać, żeby mnie nie zaskoczyły psy. O, nic nie ma. Piórka jak najbardziej się przydadzą. Akurat w tym momencie piórek nie ma. Nie, faktycznie uciekamy stamtąd, bo No żeby w koszach nic nie było, no proszę was. Zawsze takie fajne recepty są. O, olej ktoś wyrzucił, proszę. <gasps> Dobra, jestem hunted. O, tam jest pies, dobra. Na, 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 na. Nie mam za dużo życia, aby tutaj z nimi szaleć. O! Te przestrzały. Co mi po tym? Jak nie mogę z nich strzelać? Trochę złomu. Strips. No, szybko. Dobranoc. Nic nie miałaś. O ty. No kurde, zaczyna ich być tutaj tak coraz więcej, moi drodzy. O! Jaj. A ja nie mam jak pałki wziąć. Cholera jasna. I co teraz, cwaniaku? Ha, ha, ha. I no nie chciałbym używać pompki, kur. Ha, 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 ha. <laughs> Nie wiem, czy to mięso potrzebuję, czy nie. Cholera jasna, zawsze problem. Daj mi pałkę, nie chcę tego. Tej, gdzie jest moja pałka? O nie, została wyrzucona. O, dobra, mam ją. Nie za blisko. Dobra, to mogę skrapować. To mogę również skrapować. To też skrapuję. A, czyli to mogę skrapować, dobra. Mam trochę stripsów, ale ulepszyłem sobie. Naprawiłem sobie pałkę, to dobrze. Wypijmy sobie. Nie, warto byłoby... Gdzie jest? O, bandaż, dobra. Uff. Naprawdę, miś. Miś to jest ostatnia rzecz, z jaką chcę mieć kontakt teraz. I co teraz? Łyso ci, nie? A ty jesteś łysy w sumie.
Kolejny level. Nie wiem po co, ale mam. Dobra, i zostaje wisienka na torcie, czyli to, co jest do góry. Zobaczmy, co tam jest. Biblioteczkę widzę. O kurde, nawet dwie. Nauka Augera. Fantastycznie. Szkoda tylko, że... Ammunition Book. No i co? Ja tam na przykład... Create your own bullet molds. No tą książkę już umiem. No to teraz pytanie, czy ja mogę robić tą amunicję, czy nie mogę w końcu robić tej amunicji? Trzeba się temu przyjrzeć. Coś mi się wydaje, że... Oj. Że ja muszę chyba typowo znaleźć książkę do nauki amunicji do shotguna. Bo inaczej, bo nie widzę innego rozwiązania. Dobra. Pusta biblioteczka. Ale się zawiodłem. No bieda, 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 bieda. Dobra, chodźmy może jeszcze do jednej chaty. Kartonowe pudełko. Schemat na SMG. Right of Steel. Ojejku, co to jest? Forge Steel Items. I to sobie tak leżało. To sobie tak po prostu tutaj leżało, a ja tego w ogóle nie podnosiłem. Mogę zrobić Steel Pickaxe. Sporo metalu pewnie będzie potrzebne, ale to... Enforcer Magazine. Well, because you can assemble... Amunicja do Magnum, moi drodzy. Szkoda tylko, że nie umiem Magnum. Weź wszystko. Ale dobrze, dobrze. Opłacało się tutaj wejść jak najbardziej. Zabieramy to. To skrapujemy, bo tego mamy wuchtę. To też skrapujmy. I idziemy do kolejnej biblioteczki. 16:14. Mam jeszcze trochę czasu. Spokojnie.
No dobra, kolejny save otwarty. Zanim jednak otworzę ten save, zobaczmy, co tutaj skrywa to ciało. I kolejną rurkę i pięknie, kolejny scrap. Dobra. Uwaga. O. Niestety szału nie ma, wszystko skrapuję. To też mogę zeskrapować. Chociaż wiecie co, tamtą rzecz chyba sobie schowam. Tym to wyrzucę. Nie mam co jeść. To i to sobie wezmę. 17:53. No i jest jeszcze naprawdę dużo czasu. Zadziwiająco dużo czasu. Tak to zawsze nigdy nie mam czasu, żeby coś robić, ale teraz to widzicie, skupiam się typowo na eksploracji. Przeszukuję tutaj różne rzeczy i nagle się znajduje dużo czasu. Magicznie. Ach, tu jest save, to tu jest jeszcze pewnie jeszcze... Coś tu jeszcze pewnie będzie. Muszę zajrzeć, tak? Muszę zajrzeć. Jestem głodny recept. Wcześniej miałem duży problem, jeśli chodzi o surowiec, jakim jest metal, a teraz... No jestem, już mam 50. Tylko teraz, kurczę, co by tu usunąć? Coś, czego nie potrzebuję. No brasa będę potrzebować. Tego niestety nie mogę zeskrapować. A czy ja to potrzebuję? Nie, usunę tą pałkę. Usuń ją. Puszki jak najbardziej mi służą jako... Ej, chociaż nie. Ten metal też... Ta metalowa pałka chyba też służyła jako dobry zasób metalu. Zobaczymy. Przy następnej okazji zobaczymy. Na razie to tutaj boks pusty. I to by było na tyle. Dobra. Dobra, moi drodzy. Godzina 21:46. Ja stworzyłem sobie jeszcze magnum na moje oszałamiające 5 naboi. I zobaczymy, czy tak naprawdę to zda egzamin tutaj. Ej, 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 otwieraj mi to tutaj. Właśnie sobie coś przypomniałem, bo tutaj <laughs> właśnie to jest zabawne, że co jakiś czas sobie coś przypominam. Nie wziąłem drewna, cholera jasna. Że tutaj można było tworzyć takie ciekawe windy. Dobra, wezmę całe drewno, żeby się nie patyczkować i lecimy. Dobra, nadchodzi horda. O kurde, no i co tym razem tutaj będzie? Ja dobrze słyszę.
Słyszę osy. Ej, są osy. Są aż dwie. Dobra, leci. Zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy, co on zrobi. Leci tu? Kurde, wolałbym się os najpierw pozbyć. I leci. Wow! Ała! Ale mają zasięg skubani? Ale destrukcja totalna! Dobra, osy sobie tam baraszkują, ale widać, że chyba to zda egzamin, moi drodzy, tylko muszę ich wziąć na większy dystans. On nie wie, co robić. Ej. <laughs> Halo? O Jezus! Oni się biedaki zatrzymują tutaj. O! Kurde, jak skubany leci, kurde ty. Ja go szczerze... O nie, muszę się tego pozbyć. O ty skubańcu, chodź tu. Wow! O skubany, jak zaskoczył. Ej, on tam... Cholera, co ja mam teraz zrobić? Dobra, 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 spokojnie. Uff. No to jest coś nowego, dobra. Aha, oni się tutaj blokują, dobra. Coś ich tam blokuje, nie? Niedobrze, bo to prawie zdało egzamin, tylko że oni się tam jakby coś ich blokuje. Dobra, muszę to przede wszystkim naprawić. Kurde, ja nie wyobrażam sobie hordy bez latarki. No, on tam podejdzie czy nie podejdzie? Jeszcze coś mu tam blokuje. Zamykaj!
O nie, oni spadają, kurde. Cholera, chciałem ich tutaj zebrać. Ej, chodźcie. Ole was się zebrało tam. Oh no! Nie udało się. No ja pierdzielę, dlaczego? Dlaczego, kurde? Mam nadzieję, że plecak został na dole. Ach, cholera jasna. Jest na dole, dobra. Wezmę wszystko. Tylko teraz muszę na nowo wszystko pozakładać. Ajajajajaj. Taki kurde był dobry plan, moi drodzy. Jak se stoi. Mam coś dla ciebie. <laughs> To zemsta, kurde, skubańcu. Za to, co żeś mi zrobił. O, i znowu flaczki. Moment, moment. O kurde, dobra. Myślę, że tutaj chyba dam radę. Szerszenie jeszcze nie podchodzą. Gdzieś się tam rozdupiają. Nie wiem gdzie. O! Nadchodzi. Nadchodzi szerszeń. Jaki dźwięk. Dawaj miodek. Ha, ha, ha. Trzeba się pozbyć zgnilizny. Ach, te mechaniki. Tej trochę narozwalały z tego, co widzę. Dobra, zjem sobie miod. Miod sobie zjem.
No cóż, dobra. Wygląda na to, że to chyba jest wszystko. No wiadomo, tam się jeszcze jakieś zombiaki zapamiętały, ale można powiedzieć, że no przeżyłem hordę tak w 40%. Gdyby nie mój fail, dałbym radę. I nawet ścieżka życia nieźle się spisała. Idziemy dobić resztę zombiaków. Ci, którzy się tutaj ewidentnie zawiesili. No widać, że z inteligencją to u nich to jest kiepsko. Bo nie szli właśnie, nie mieli wytyczonej właśnie tej ścieżki, która tak bardzo ułatwia nam pozbywanie się tych zombiaków. Bo gdyby one miały chociaż ciut inteligencji, to one by krążyły. Oho! Jak bardzo łatwo popełnić tutaj błąd. Wystarczy, że nie trafię i już jest kłopot. Dobra, tu mamy ich, trochę ich tu mamy. Dobra, moi drodzy, ja nie będę was już tutaj przeciągał. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę, jeśli się odcinek spodobał. Ja będę dalej tutaj kontynuować, jeśli chcecie. Dajcie znać, czy chcecie, abym kontynuował tutaj moją przygodę w 7 Daysie 12.5 po pierwszej hordzie. Ciekawe. Zapowiada się ciekawie, ale jeszcze wiele trzeba się tutaj nauczyć. Może inaczej, trzeba sobie poprzypominać. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć.